Kolejny sposób na stres. Prosty, łatwy, tani i zawsze pod ręką. Naturalny. To jest uważność na nasze ciało. Przypuśćmy, że coś się zadziało. Wielki, ekstremalny stresik. <laughs> Tak? Już czujemy, jak nas zakleszcza w tym stresie. I jeśli wyuczymy sobie na macie albo w inny sposób, na macie, na sali warsztatowej albo w inny sposób, taki mechanizm, że jak już rośnie, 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 cokolwiek się dzieje, na chwilę wewnętrznie się zatrzymujemy i przenosimy uwagę na nasze ciało, to jeśli tego się nauczymy i mamy to w nawyku, sami podświadomie będziemy to sięgać jako taki ratunek SOS, taka <laughs> apteczka wewnętrzna. Czyli na chwilę coś się dzieje, tu trzeba wyjść do pracy, coś, zapomniałam, coś, zatrzymaj się. To jest parę sekund, nie uratujesz być może całej sytuacji spóźnienia, tak? I wtedy albo zamykasz oczy, jeśli nie ma takiej możliwości, przenosisz szybko uwagę na swoje ciało, czyli jak się ma mój oddech, jak się ma moja klatka, jak się ma mój brzuch, jak moje kolana, jak moja miednica, barki, szczęki. I na chwilę przełączamy mózg. Po pierwsze, z tego rosnącego stresu przenosimy gdzie indziej. Przy okazji, czyli wyłączamy, tak jakbyśmy na chwilę wyłączyły, że tak powiem, wtyczkę stresu. Przy okazji zauważamy, co jest w ciele. A jak zauważymy, że mamy ściśniętą przeponę, to automatycznie weźmiemy oddech, dotlenimy, puścimy. I bardzo ważna potem też rzecz, i możemy do tego dołożyć. I na przykład jak mamy dzieciaczka i się zestresował, to to samo, zauważ to, tamto. On będzie się buntował może, nastolatek. Nie, znowu coś mama tam mówi. Tu, tamto, zauważ na siebie, weź oddech, weź oddech. I jeszcze dodatkowo bardzo dobrą rzeczą jest to, jak właśnie ludzie wpadają w panikę, żeby mówić, zauważ, jaki kolor jest drzewa, jaki kolor jest sufitu, popatrz tu, przenosisz na szybko uwagę, czyli na chwilę odłączasz się, znowu tą wtyczkę wyciągasz i choć trochę jak obniżysz stres, już lepiej wchodzisz w taką regulację i w harmonię, dotleniasz mózg, zatrzymujesz się i być może rozglądasz się, że wcale ta sytuacja nie była aż taka trudna i silna, jak natłok tego wszystkiego, co wszystko się przyczepiło, że nam, że tak powiem, zatrzymaliśmy się w tym stresie.
I co ważne, warto właśnie jak się ma dzieci, ale nie tylko, jak się nawet zarządza zespołem, jak my to stosujemy, to możemy to nauczyć dzieci pod tytułem posłuchaj, znam taki sposób. Czasami tego nie chcą, ale jak widzą, co my ze sobą robimy, to poprzez naukę, obserwację, ale przede wszystkim tym, że widzą, że to u matki działa, to one też tego się uczą. Żeby na chwilę się zatrzymać, odłączyć. I jak patrzysz językiem korzyści, co z tego masz? A na przykład w przypadku nauki, ale nie tylko, bo w pracy jest tak, że nie mamy nic w głowie, nie mamy nic w głowie. Nie, my mamy tam bardzo dużo, całą wiedzę, cały skrypt, cały mechanizm, jak coś zrobić, tylko w momencie stresu jesteśmy odcięte od dostępu do tej wiedzy. Dlaczego? Bo w momencie, tak na krótko, nie naukowo, praktycznie, ponieważ w tym momencie nasze ciało jest nastawione na przeżyć, wytrzymać na przykład ten egzamin, przeżyć na poziomie biologicznym, a nie dobrze go zdać. To jest ta faza twórcza. Czy jesteś w fazie przetrwania, czy w fazie twórczej. Dziękuję bardzo. Renata Oczkowska. Zapraszam na moje warsztaty. Posłuchaj o stresie. Potem przepraktykuj różne techniki, narzędzia. Od tych naturalnych, których mamy, zapominamy, albo nikt nam nie powiedział, poprzez już takie bardziej zaawansowane, konkretne metody, o których też będę mówiła i które pokazuję na warsztatach i możecie doświadczyć. Dziękuję, do zobaczenia. Polajkujcie, zaznaczcie, napiszcie też, jak macie się ze stresem, ponieważ to wasze feedbacki i to, co opowiadają kobiety na warsztatach, z czym przynoszą, one rozwijają mój warsztat, moją wiedzę. Buduje się doświadczenie i dochodzi się do nowych wniosków, nowych metod, z którymi dalej mogę się dzielić. To nie jest tak, zdobyłam wiedzę, wiem, znam te techniki, ale to, co wnosicie i przynosicie, z czym się dzielicie, nawet najtrudniejszymi kawałkami, to buduje, że mogę więcej, inaczej. I nawet to, że potem jak się dzielimy z kobietami, jedna i druga mówi, aha, to jestem normalna, wszystko okej, nie tylko ja tak mam. Potem zaczynają sobie radzić, a jak ty sobie poradziłaś? Albo posłuchaj mnie. I chociaż taka obecność, szczególnie w dużych miastach, gdzie jesteśmy takie wyalienowane, nie mamy ciotek, babek, sióstr, ale nie tylko. I tu możemy poczuć, że z nami jest wszystko okej.
To jest bardzo ważne dla kobiety. Z tobą jest wszystko ok. Ciało zareagowało mechanizmem jakimś. I teraz co? Tak się zadziało, ale mogę coś z tym zrobić później. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Do zobaczenia gdzieś na drodze życia.